Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was cudną bluzeczkę, która jest z krótkim rękawkiem, ale ma bardzo fajny taki kolorowy nadruk z truskaweczkami. Do tego ten napis tutaj to jest naszywka. Kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych, a największy rozmiar mamy tutaj X L. Kochani, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd ubrań. Do Pepco weszła nowa gazetka i hitem jest cytrynkowa kolekcja. Z niej pojawiła się przepiękna sukienka oraz shorty. A oprócz tego będę miała dla Was kolejną niebieską sukienkę. Pojawiła się też nowa jeansowa spódnica, cudne bluzeczki. Nie zabraknie też perełek dla panów. Pojawiły się bardzo fajne spodnie z dodatkiem lnu oraz komplet dla fanów Marvela. Więc kochani, oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od bluzeczki z krótkim rękawem, która jest w kolorze białym, do tego jest taka krótsza. Podoba mi się też to, że na samym dole ma ona taką gumę jak w przypadku bluzy, fajnie to wygląda. Do tego jest taka szersza, przewiewna, więc idealnie sprawdzi się na lato. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a największy rozmiar to podwójna X L. A teraz kochani, hit odcinka. W Pepco pojawiła się cytrynkowa kolekcja i na początek mam dla Was cudną sukienkę, która ma bardzo fajny krój, ponieważ u góry mamy tutaj takie marszczenie, do tego jest gumeczka, więc ona się będzie ładnie układała. Do tego ma ona bufiaste rękawy, materiał to sto procent wiskozy, no i ten nadruk w cytrynki jest po prostu genialny. Kosztuje ona pięćdziesiąt złotych, a największy rozmiar to czterdzieści cztery. A na dole z tej cytrynkowej kolekcji mamy jeszcze krótkie spodenki, które też są w te cytrynki. No powiem Wam, że ten nadruk bardzo mi się podoba. Do tego krój mają taki prosty, z przodu mają kieszonki, kosztują trzydzieści złotych i też największy rozmiar to czterdzieści cztery. Kochani, mamy kolejną niebieską sukienkę. Tym razem ona ma taki prosty krój, jest to bezrękawnik i na początek myślałam, że ona nie ma tutaj żadnych ozdób, ale na dole mamy tutaj takie guziczki, fajnie to wygląda. Do tego jest ona dłuższa niż ta, którą mieliśmy ostatnio, kosztuje czterdzieści złotych i największy rozmiar to X L. A teraz mam dla Was ciekawą tunikę, która jest wykonana z fajnego materiału, który jest taki pomarszczony. Do tego ma ona krótki rękaw, głęboki dekolt, który jest taki na zakładkę. Do tego jest ona szeroka, taka przewiewna, a największy rozmiar nawet mamy tutaj czterdzieści sześć, więc kolejny plus. Ona się idealnie sprawdzi na takie eleganckie wyjścia i możecie sobie ją założyć zamiast koszuli. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych.
A obok mamy tą bluzeczkę, którą Wam wcześniej pokazywałam w kolorze białym, a teraz pojawiła się niebieska. No powiem Wam, że ten odcień jest po prostu przepiękny. I na razie z tej kolekcji ta bluzeczka podoba mi się najbardziej, chociaż te sukienki są naprawdę cudne. Tak jak ta biała, ona również kosztuje dwadzieścia złotych i też największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. A z tyłu ukryła mi się jeansowa spódnica, która jest taka klasyczna. Z przodu i z tyłu mamy kieszonki, do tego jest taka lekko powycierana. Podoba mi się ten kolor, bo jest to taki klasyczny jeans. Kosztuje ona czterdzieści pięć złotych, a największy rozmiar to podwójna X L-ka. Dojechała też kolejna dostawa bluzeczek z krótkim rękawem i tym razem pojawiły się czarne, ale z białymi napisami. Na przykład tutaj mamy ciał, do tego jest jeszcze wykrzyknik, ale ta naklejka go zakryła. Kosztuje ona dwanaście złotych. Ta mi się spodobała, ponieważ mamy tutaj napis Jesteś wyjątkowa i to jest Twoja supermoc. Ona również kosztuje dwanaście złotych. A ostatnia bluzeczka ma taki delikatny napis, który głosi ponadczasowy. Ona kosztuje dziesięć złotych i wszystkie te trzy bluzeczki mają największy rozmiar podwójną X L-kę. A teraz przejdźmy sobie na dział dla panów i na początek bluzeczka bez rękawnik, fajny taki jasnozielony kolor, do tego ładny nadruk. Kosztuje ona piętnaście złotych, a największy rozmiar to podwójna X L-ka. A obok mamy piżamę, która jest z nadrukiem Supermana. Mamy tutaj bluzeczkę z krótkim rękawem oraz krótkie granatowe spodenki, które mają logo właśnie Supermana. Kosztuje ona czterdzieści złotych, a największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L-kę. A teraz hit dla panów i są to długie spodnie, które są wykonane z fajnego materiału, ponieważ mamy tutaj dodatek lnu. Do tego z przodu i z tyłu mamy kieszonki. I to, co mnie zdziwiło, one mają tutaj taki granatowy sznurek, więc taki sportowy akcent, a one w sumie są bardziej takie eleganckie. Kosztują pięćdziesiąt złotych i rozmiary mamy tutaj od trzydziestu do trzydziestu ośmiu.
A teraz coś dla fanów Marvela. Jest to bluzeczka bez rękawnik, która ma logo Marvela, do tego czarny kolor, fajnie to wygląda. Największy rozmiar to podwójna X L i kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych. Do kompletu mamy krótkie spodenki, które też są w kolorze czarnym i też mamy tutaj te logo. Kosztują one trzydzieści złotych i największy rozmiar też mamy tutaj podwójną X L. A teraz perełka z firmy Bekin. Jest to bezrękawnik w kolorze czarnym, do tego napis jest taki zielony i on ładnie wygląda na tym kolorze. Jest ona wykonana też z fajnego materiału, bo jest to taka siateczka, więc idealnie sprawdzi się na trening albo na upały. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a największy rozmiar to podwójna X L. Kolejny hit gazetki to oczywiście te kolorowe komplety, których mamy naprawdę spory wybór dla dzieci, ale są też dla dorosłych. Na przykład tutaj mamy taki w kolorze różowym i mamy tutaj bezrękawnik, który kosztuje dwanaście złotych i największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L. Do kompletu mamy krótkie spodenki, które z przodu mają kieszonki, do tego kosztują piętnaście złotych i też największy rozmiar to podwójna X L. Ten komplet mamy też w kolorze miętowym i też mamy tutaj krótkie spodenki, które kosztują piętnaście złotych, też największy rozmiar to podwójna X L i do kompletu mamy bezrękawnik w tym samym kolorze, który kosztuje dwanaście. Mamy też komplet dla panów, który jest w kolorze niebieskim i tutaj mamy spodenki, które kosztują dwadzieścia złotych. Największy rozmiar mamy tutaj podwójną X L i one są uszyte z grubszego materiału niż ten komplet, który mamy dla pań. Bardzo mi się podoba bluzeczka, ponieważ na niebieskim tle mamy tutaj taki zielony napis. Ona kosztuje dwanaście złotych i też największy rozmiar to podwójna X L. A na koniec zobaczmy sobie, co nowego pojawiło się na dodatkach. I kochani, te spineczki Wam gorąco polecam. Ja sobie je kupiłam, one świetnie trzymają włosy, do tego ładnie wyglądają. No i kosztują tylko osiem złotych. Mamy też nowość, pojawiła się taka kremowa, w kamerze tego nie widać, ale ona ma troszeczkę brokatu. Jest naprawdę spora, więc jak macie gęste włosy, to się Wam sprawdzi. Kosztuje sześć złotych. Mamy też nowość na gumeczkach, pojawiły się te pończochowe, które ja Wam gorąco polecam. Mamy je w kolorze niebieskim i granatowym, one kosztują tylko trzy złote.
A na dole mamy takie koronkowe, które są dostępne w kolorze białym i czarnym, kosztują sześć złotych. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajszy przegląd z Pepco, gdzie mieliśmy dodatki do domu w stylu boho. Między innymi pojawiły się cudne podkładki pod talerze, szkatułka oraz poduszki, więc jeśli nie widzieliście tego przeglądu, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.